Słuchaj, wsiądę zaraz do samochodu, no i przyjadę i wszystko ci wyjaśnię, no proszę.
Przed dziećmi? Dzieci, słuchajcie, tatuś to pedał. Ale nie martwcie się, wszystko będzie w porządku.
Skończyłaś?
Sam sobie kończ.
Kończymy tego Skype'a. Laura, to chyba do ciebie. No, proszę, czytaj. Mówiłaś, że nie mamy nic do ukrycia.
To tylko mój znajomy z Facebooka.
No pokazuj.
No ale po co mam ci to pokazywać?
No pokazuj.
Już. Proszę, zobacz sobie.
<laughs> Koleś, którego nie znasz, pyta, czy włożyłaś dzisiaj majtki.
Adam, ja go nawet nie znam, my tylko piszemy na Facebooku.
Zadzwoń do niego.
Ale nie mogę tak po prostu zadzwonić, my nigdy nie rozmawialiśmy przez telefon. Poza tym on ma rodzinę.
Tak? Tylko on? A ty nie masz? No zadzwoń.
Adam, daj spokój.
Słuchaj, zadzwoń, zobaczymy, jak dobrze go znasz. Bardzo proszę, bawmy się dalej. Do cholery jasnej dzwoń.
Adam, kurwa, zejdź ze mnie, odwal się, nie zadzwonię nigdzie.
Dzwoń. A majtki masz na sobie, czy nie? Tak z ciekawości pytam. Wszyscy jesteśmy ciekawi, chcemy wiedzieć. Włożyłaś je, czy nie? To proste pytanie, odpowiedz.
Daj mi spokój.
Pokaż.
Daj mi spokój.
Słuchaj, o tym też powiesz dzieciom, tak? Powiedz, że ich matka nie nosi majtek.
Proszę bardzo. Wszystko o te majtki, najważniejsze majtki, co? Nie mam! Zadowolony?
Co ty? Hej, co ty robisz?
Powiem wam coś, czego nie znajdziecie ani w moim telefonie, ani Adama.
Nie rób tego.
Dlaczego mam tego nie robić, Adam? Przecież to są nasi przyjaciele, już i tak wiedzą wszystko, to niech wiedzą i to. Poza tym nie rozmawialiśmy o tym, odkąd to się stało. Tamtej nocy to nie Adam prowadził, tylko ja. Ale byłam pijana. Trafiłabym do więzienia, a co zrobilibyśmy z dziećmi? Wybraliśmy, jak to ująłeś? Mniejsze zło.
Dobra, wystarczy.
Wystarczy czego, Adam? Zginął człowiek, a tego nie nazwałabym mniejszym złem. Masz świadomość, że jedyne, co trzymało nas razem przez te lata, to była wina? Moja wina, którą dawałeś mi odczuć latami! Czemu my się nie rozstaliśmy?
Ludzie powinni nauczyć się rozstawać. <laughs> No gdybyś tylko powiedział mi, że jesteś pedałem, no wszystko byłoby prostsze.
Właściwie <laughs> to ja tu jestem pedałem. Pedał. Max, dobrze wymawiam? Kiedy to mówicie, zawsze to tak podkreślacie. Pedał. Z tym długim, akcentowanym E. Dobrze powiedziałem, Max? No dobrze powiedziałem, czy nie? To nie był chyba dobry pomysł, co? Adam?
No nie był. No nie był.
To przekierowanie.
A dlaczego nam wcześniej nie powiedziałeś?
Dlaczego nie powiedziałem? Bo wcześniej nie wiedziałem. Ale kiedy sobie uświadomiłem, to...
Ja powiem wam, czemu nie powiedział. Ja byłem pedałem przez godzinę i to wystarczyło, tak? Wszyscy jesteśmy tolerancyjni, prawda? Ponoć jesteśmy nowocześni. Teraz to modne mieć kolegę pedała. Wielu chciałoby mieć. A teraz my mamy kolegę pedała. I dobrze to chyba przyjęliśmy, co Max?
Spierdalaj.
Widzicie? Myślicie, że nie odnowili mi umowy w pracy, bo jakiś wirus, kwarantanna?
Ale dlatego, że jesteś gejem?
Gejem. Mania, proszę cię, mów jak wszyscy, pedałem! Tak bardziej naturalnie.
Rafał, ale dlaczego nie pozwałeś szkoły?
Adam, pozwać ich nawet wam nie byłem w stanie powiedzieć. A nie mówiąc już o tych wszystkich ludziach w sądzie. Sędzinie, prawnikach, moich bliskich. Podobała mi się ta gra. Trochę jak szukanie zabójcy. Też chciałem, żeby mnie zdemaskowano, ale nie w taki sposób.
Przynajmniej teraz możesz nas przedstawić Lucjanowi, no bo chyba nie ma gorączki, tak?
Ale nie, Mania. Nie przedstawię go wam, bo dzisiaj to był wasz coming out, nie mój. Nie, nie przedstawię go wam i nie dlatego, że boję się waszych osądów czy żarcików, bo już dosyć się ich nasłuchałem, ale dlatego, że wiem, że poczułby się skrzywdzony przy pierwszym docinku, a ja nie chcę, żeby ktoś go krzywdził. Ja chcę go chronić, bo jak się kogoś kocha, to się go chroni przed wszystkim. Przed tym wszystkim.
Max, to chyba twój.
Co?
Odbierz.
To tylko Marika dzwoni w sprawie pewnie zlecenia.
No to nic, odbierz. Powiedz jej, że w czasie kwarantanny nie będziesz brał dodatkowych zleceń, to przestanie dzwonić.
No weź, mamy teraz spotkanie. Naprawdę chcecie słuchać mojej pracy?
Tak.
Tak.
Max, o co chodzi? Odbierz ten telefon.
No Max, odbieraj, będziesz miał to z głowy.
No dobra, dobra. Już. Halo?
Halo, kotku? Przepraszam, że tak późno dzwonię. Max, spanikowałam. Zrobiłam test i są dwie kreski. To chyba znaczy, że jest pozytywny, prawda?
O kurwa.
Bianka! Bianka, wróć! Co mam zrobić?
Kurwa, no stary, no nie wiem.
Dzwoń do niej.
Jedź do niej.
Dzwoń!
Dobra, dzwonię.
No Max!
Halo? Halo, Bianka.
Max, wiesz co? Zaraz zadzwonię do twojej mamusi, powiedzieć jej, że zostanie babcią. Na pewno się ucieszy. Wiesz co, Rafał? Dobrze, że nie przedstawisz im Lucjana. Zachowaj go dla siebie.
Kończę. Na razie.
No, na razie.
O.
Cześć.
Wiecie co, ja też już chyba będę kończył. Cześć, pa.
Cześć dziewczyny.
No cześć.
Pa.
Cześć dziewczyny. Pa.
Trzymajcie się. Myślisz, że byłoby naprawdę aż tak źle?
Tak, i dlatego właśnie nie mogę zaproponować tej gry.
Czyli to byłby koniec naszej przyjaźni.
Daj spokój, Mania. Wiesz, ile ludzi ja się nasłuchałam na kozetkach? Co pacjent, to gorszy sekret.
Okropne.
Cześć, przepraszam, usypiałam różę.
Hej!
Hej, dobry wieczór wszystkim, siemanko.
Cześć, strasznie długo na was czekałyśmy.
To prawda.
Siemanko, mam nadzieję, że zgodnie z umową wszyscy mają coś mocniejszego.
Zdrówko!
Zdrowie!
Tak, zdrówko.
A słuchajcie, co chcecie dzisiaj robić? Może byśmy zagrali w jakąś grę?
O Nie, nie, uwierzcie mi, nie chcecie grać w żadną grę, to jest strasznie niebezpieczne.
Nie, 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 nie. Słuchajcie, a może zamiast tego zrobimy sobie pamiątkowe zdjęcie?
O.
Wiecie, taki zrzut ekranu.
O, świetny pomysł. Niech każdy zrobi głupią minę.
3, 4!
I love you, baby, although I probably shouldn't. I tried to leave you once. Well, you know I just couldn't. My love is strong. You know I can't restrain it.